Rozsądny a osądzający.
One of the most difficult but necessary skills we need to develop as meditators
Jedną z trudniejszych, a bardzo ważnych umiejętności, które musimy w sobie wykształcić jako medytujący, jest nauczenie się, jak być rozsądnym, ale bez osądzania.
is how to be judicious without being judgmental. And as a preliminary to developing that skill, it's good to reflect on what the difference is between the two,
Aby rozwinąć tę zdolność, należy najpierw się zastanowić nad różnicą pomiędzy byciem rozsądnym a byciem osądzającym.
and to look, look into what being judgmental means.
Osądzanie to próba pozbycia się czegoś, czego nie rozumiemy i prawdopodobnie nawet nie chcemy zrozumieć.
It's basically an effort to get rid of something we don't understand.
Dostrzegamy coś, co się nam nie podoba i próbujemy to od siebie odepchnąć lub unicestwić, zdusić, nie poświęcając czasu na zrozumienie problemu.
We see something we don't like and we try to stamp it out without taking the time to understand it.
Jesteśmy niecierpliwi.
We just want to get rid of it quickly. So there's an element of impatience in there.
Cokolwiek osądzamy, po prostu chcemy się tego szybko pozbyć.
Being judicious, however, requires patience, and it requires understanding as well.
Bycie rozsądnym wymaga za to cierpliwości i zrozumienia. Rozsądny wybór to ten, którego dokonaliśmy po rozważaniu wszystkich możliwości i po zapoznaniu się ze wszystkimi stronami danego zagadnienia.
When you make judicious, judicious choices, it's because you've understood both options, both sides of the question. And your choice is based on knowledge, not on desire or aversion.
Wtedy wybór bazuje na wiedzy, bo nie ulegamy chciwości, niechęci czy złudzeniu.
This is why the Buddha, in his analysis of suffering, the four truths, said that the, our task with regard to the first truth, which is the truth of suffering or stress, is that we comprehend it.
Gdy Budda objaśniał cztery szlachetne prawdy, mówił, że naszym zadaniem odnośnie do pierwszej z nich, prawdzie o cierpieniu, jest jej zrozumienie.
Because all too often we treat pain in the same way we treat anything we don't like.
Bardzo często traktujemy ból tak samo jak wszystko, czego nie lubimy.
We want to get rid of it as fast as possible
Chcemy się tego czegoś pozbyć tak szybko, jak to możliwe, bez poświęcenia nawet chwili na zrozumienie, czym to jest.
without taking the time to understand it. And what we're learning as we practice is the patience and uh, the skills we need in order to stop and take a look at a good long look at things that we don't like inside ourselves, so we can deal with them judiciously, so we can deal with them through understanding.
Zatem podczas praktyki medytacyjnej chcemy się nauczyć, jak nie osądzać tego, czego w sobie nie lubimy. Uczymy się cierpliwości i tego, jak patrzeć na nielubiane rzeczy wystarczająco długo, by poradzić sobie z nimi w rozsądny sposób, czyli przez zrozumienie.
So as we meditate, it means giving space to these things,
Dajemy im przestrzeń, dzięki czemu jesteśmy w stanie je obserwować, a także zrozumieć, by w końcu orzec, że są naprawdę nieumiejętne i że nie chcemy, by dłużej trwały w umyśle.
so we can watch them, so we can understand them, so that when we finally decide that they really are unskillful and they're things that we don't really want to have going on in our mind, we understand how to do it neatly, effectively.
Możemy się ich pozbyć starannie i skutecznie.
Because the problem with being judgmental is that it's not effective.
Głównym problemem osądzania jest brak skuteczności.
We try to stamp out things here and they go springing up someplace else, like
Próbujemy zdusić niektóre zjawiska, a one i tak się pojawiają gdzie indziej. Tak jak w starym horrorze pod tytułem Coś.
that old movie, The Thing. It would go underground and suddenly spring up someplace else.
Tytułowe Coś mogło pozostawać w ukryciu, by po chwili niespodziewanie pojawić się gdzie indziej.
You cut off one head here, one identity here, and then it, but it has tentacles, it has underground roots.
Odetniesz wrogowi jedną głowę, zniszczysz jedną tożsamość, ale niewidoczne macki potwora wystrzelą w innym miejscu i w jeszcze groźniejszej postaci.
It springs up someplace else. That's what happens when we try to get rid of something but don't understand its roots, don't understand where it's coming from.
Tak samo się dzieje, gdy staramy się usunąć z naszego umysłu coś, czego nie rozumiemy, kiedy nie znamy przyczyn ani pochodzenia naszych problemów.
But being judicious is more effective.
Bycie rozsądnym jest bardziej efektywne i precyzyjne.
We see what's really skillful and what's unskillful in the mind.
Widzimy, co w umyśle jest prawdziwie umiejętne, a co nie, i uczymy się, jak to rozróżniać.
We learn how to disentangle the two, because many times the things that we don't like in our, within ourselves actually do have some good to them.
Często nasze umiejętne i nieumiejętne zachowania splatają się ze sobą.
Cechy, których w sobie nie lubimy, mają też pozytywne aspekty, ale my tego nie zauważamy.
But we don't notice it. We focus instead on what we don't like
Skupiamy się na tym, czego nie lubimy lub czego się boimy.
or what we're afraid of.
I cała sytuacja znowu kończy się próbą zduszenia w sobie wszystkiego, tego co złe, wraz z tym, co dobre.
I just try to, try to stamp it all out. So as we meditate, we learn to step back a bit.
Dlatego właśnie medytujemy, by zrobić krok w tył, by cierpliwie obserwować, by móc zobaczyć zjawiska takimi, jakimi są i skutecznie sobie z nimi radzić.
This is what concentration practice is for, is to give us a comfortable center, at least some place in our awareness where we can rest, where we feel less threatened by things.
Praktyka skupiania daje nam wygodne ześrodkowanie w naszej uważności, dzięki czemu możemy odpocząć i poczuć się mniej zagrożeni przez zjawiska, które obserwujemy.
When we feel less threatened and less oppressed, then we have the strength to be more patient, to look into what's going on in the mind
Kiedy czujemy się mniej zagrożeni i przytłoczeni, znajdujemy w sobie siłę, która pomaga z cierpliwością patrzeć na to, co dzieje się w umyśle i rozwinąć odpowiednie postawy względem tego, co jest w nas umiejętne, a co nie jest.
and develop a proper attitude towards what's skillful and what's unskillful. And this is what the, where the four sublime attitudes come in.
To moment, w którym pojawiają się cztery wzniosłe stany.
I remember reading a book one time about Buddhism, this was way back in the seventies, and the author tried to organize everything around the Four Noble Truths, but then couldn't figure out how the four sublime attitudes fit into all this.
W latach siedemdziesiątych czytałem książkę, której autor próbował zorganizować wszystko wokół czterech szlachetnych prawd, ale nie mógł zrozumieć, w jaki sposób cztery wzniosłe stany wpisują się w ramy czterech prawd.
It just didn't seem to connect someplace,
Zdawało się, że te stany w żaden sposób nie łączą się z prawdami, więc autor postanowił potraktować je jako zupełnie odrębny temat.
or any place at all. But actually they underline the whole, underlie the whole practice.
W rzeczywistości cztery wzniosłe stany są podstawą całej praktyki.
You have to have a sense of goodwill to be even interested in the question of suffering,
To z ich powodu Budda skupił się w swoim nauczaniu na czterech szlachetnych prawdach.
the question of trying to understand suffering, because you want to find an effective way of dealing with it.
Potrzebujemy miłującej dobroci, by zainteresować się kwestią cierpienia, ponieważ chcemy znaleźć skuteczny sposób, by sobie z nim poradzić.
Because you have goodwill for yourself.
Dzięki miłującej dobroci dla siebie i innych chcemy pozbyć się cierpienia i doświadczyć szczęścia.
You want to be happy. So we try to use that thought as a way of developing that center that we need
Jako medytujący próbujemy posłużyć się tą postawą, tym pragnieniem, żeby zbudować w sobie silne centrum, którego potrzebujemy podczas pracy nad szczęściem.
in order to rest. Find a place where you can be happy. If you don't have that basic sense of goodwill, it's hard to stir up the energy needed to master the concentration, to keep with the breath, keep coming back to the breath, no matter how many times you wander off, just keep coming back.
Jeśli jednak obce jest ci podstawowe uczucie miłującej dobroci, doświadczysz trudności, próbując wskrzesić w sobie energię niezbędną do doskonalenia skupienia, do trzymania się oddechu i powracania do niego bez względu na to, ile razy się rozproszysz.
And even though you may want to be more advanced than this, you sit down and bung, there it is, first jhana.
Powiesz, że wolałbyś być na nieco bardziej zaawansowanym poziomie niż ten, na którym nieustannie musisz trzymać umysł na wodzy. Chciałbyś usiąść do medytacji i voilà, oto i ona, pierwsza dżana.
And then when it doesn't happen that way, you get frustrated.
Ale gdy to się szybko nie wydarza, zaczynasz się frustrować.
Well, just put that frustration aside.
Odłóż tę frustrację na bok.
Put away all the, the pride and the opposite and the shadow side of pride, which is the shame.
Odłóż dumę i jej mroczną stronę, czyli wstyd.
Just put those things aside and say, okay, this is the way it is.
Tak więc odpuść to i przypomnij sobie, że tak po prostu jest, a ty jesteś tu, gdzie jesteś i bądź chętny do przywracania umysłu, wracania i wykonywania tych wszystkich łatwych zadań.
And be willing to just keep coming back. Stick with those simple tasks. The people who master any kind of skill are the ones who are willing to step back and master the simple, simple stuff.
Ludzie, którzy stają się mistrzami w jakiejś dziedzinie, to właśnie ci, którzy wracają do podstaw, by dopracowywać proste działania, powtarzając je wciąż i wciąż.
Get it really good, because it's in doing the simple stuff and being observant while you do it that you learn an awful lot.
Najwięcej można się nauczyć dzięki obserwacji i cierpliwemu stawianiu małych kroków.
It's not just a mechanical process that you have to get through as quickly as possible.
Te kroki nie są jednak mechanicznym procesem, którym musisz jak najszybciej zrównać z ziemią wszystkie przeszkody na swej drodze.
Pay attention to what you're doing, even when things are not going well. Pay attention
Powinieneś zwracać uwagę na to, co robisz, nawet jeśli nie wszystko idzie dobrze.
to how the mind slips off. Pay attention to how you bring it back.
Przyjrzyj się zwłaszcza temu, jak umysł odpływa i w jaki sposób przywracasz go do uważności.
And you'll learn an awful lot right there.
Nauczysz się z tego ogromnie dużo.
So goodwill has to underlie this.
Jednak w każdym przypadku fundamentem musi być postawa miłującej dobroci.
If there's a sense of frustration, remember, you're here because of goodwill, not for the sake of frustration,
Jeśli odczuwasz frustrację, przypomnij sobie, że jesteś tutaj, ponieważ chcesz praktykować dobrą wolę, a nie frustrację.
not for the sake of finding some new thing to beat your, yourself over the head about or to be judgmental about.
Nie chodzi o to, by znaleźć nowy powód do bicia się po głowie lub osądzania siebie.
You're here for the sake of goodwill, for the sake of giving the mind a place where it can be at ease.
Jesteś tutaj, by robić coś dobrego. Pragniesz podarować umysłowi przestrzeń, w której może osiąść i poczuć się zrelaksowanym.
You develop compassion for yourself, thinking of all the suffering that you could be causing yourself if you weren't meditating,
Rozwiń współczucie dla samego siebie. Pomyśl o krzywdzie, którą zadawałbyś sobie, gdybyś nie medytował. Pomyśl o cierpieniu, które mógłbyś sprawić innym, gdybyś nie medytował.
all the suffering you might be causing others if you weren't meditating. This helps to remind you that even when things are not going all that well, it's better than most of the things that people do in their lives.
Takie podejście pomaga uzmysłowić sobie, że nawet kiedy medytacja nie idzie najlepiej, to i tak jest to lepsze zajęcie niż większość tego, co robią ludzie w całym życiu.
It's a good, useful use of your time.
Czas na medytację to czas dobrze spędzony.
Then there's a quality of sympathetic joy,
Następnie rozwiń postawę współradości. Doceniaj szczęście, którego doświadczasz dzięki praktyce.
appreciating the happiness that you can develop, appreciating the happiness of others.
Doceniaj także szczęście innych.
Of all the four sublime attitudes, this is the one that gets the least press.
Spośród czterech wzniosłych stanów radość ze szczęścia innych jest najmniej popularna.
And often at times it's the one that's hardest to develop.
Często najtrudniej ją rozwinąć.
There seem to be voices in our heads that resent happiness, either resenting the happiness of other people,
Zupełnie jakby w naszych głowach odzywały się głosy nienawistników, którzy nie znoszą szczęścia innych.
or other people have resented our happiness and we've picked up that voice someplace.
Czasami, gdy inni nie mogli znieść naszego szczęścia, przyjmujemy ich głosy i przez to nie ufamy naszemu własnemu zadowoleniu.
And so we have to counter it by realizing there's nothing wrong with happiness.
Dlatego musimy przeciwstawić się tym głosom i zdać sobie sprawę, że nie ma niczego złego w byciu szczęśliwym.
It comes through our actions. The fact that someone is experiencing happiness right now, if it doesn't seem to be coming from present actions, well, there must be past actions
Powinno się to przejawiać w naszych działaniach. Może ci się wydawać, że ktoś, kto doświadcza w danej chwili szczęścia, nie zasłużył na nie swoimi obecnymi działaniami. Zatem musi być coś w przeszłości, co wyjaśniałoby to.
that have brought it about. And an attitude of resentment doesn't help anything at all.
Przypomnij sobie, że rozgoryczenie nikomu nie pomaga. To, że jedni ludzie są szczęśliwi, a inni nie, wydaje się czasem niesprawiedliwe.
Sometimes it seems unfair that some people are happy and other people are not. The question of fairness or unfairness, just put it aside.
Chociaż na moment odłóż na bok kwestię sprawiedliwości lub jej braku.
Where there's a sense of well-being in the mind, learn how to appreciate that sense of well-being.
Jeśli gdzieś w umyśle znajdziesz dobre samopoczucie, naucz się doceniać ten dobrostan. Jest on użyteczny.
It has its uses. Most people, when they get happiness, they, they get complacent.
Ludzie, którym się dobrze powodzi, często stają się nadmiernie zadowoleni z siebie.
This is one of the reasons why happiness gets a bad press.
Dlatego właśnie dążenie do szczęścia zazwyczaj uważane jest za samolubne.
The happiness of people who have power, say, or have beauty, or have wealth.
Ludzie cieszący się władzą, pięknem lub bogactwem popadają w samozadowolenie i w rezultacie zaczynają nieumiejętnie się zachowywać.
They get complacent, and as a result of their happiness, they start doing very unskillful things.
Jeśli jednak zdecydujesz się podejść do szczęścia tak, jak uczył Budda, przekonasz się, że jest użyteczne.
But if you approach it from the attitude of someone who's practicing, as the Buddha said, there is a use for happiness. It's the quality of the mind.
To cecha umysłu, która może przynieść spokój, jeśli odpowiednio jej użyjesz.
If it's properly used, it can bring about peace of mind. After all, the concentration that we're looking for in our practice has to have some basis of well-being, otherwise the mind wouldn't be able to stay there.
Ostatecznie skupienie, którego szukamy w naszej praktyce, musi wyrastać z dobrego samopoczucia. W przeciwnym wypadku nasz umysł nie będzie pozostawał w teraźniejszości.
So if you learn how to use it properly,
Dlatego jeśli nauczymy się wykorzystywać dobre samopoczucie bez popadania w samozadowolenie, odkryjemy, że w odczuwaniu szczęścia nie ma niczego złego.
then it has no drawbacks. The Buddha, when he was practicing those years and years in the forest, tormenting himself, torturing himself, he, probably, he had a very unhealthy attitude towards happiness.
Budda jeszcze przed swoim przebudzeniem przez lata praktykował ascezę w dzikich ostępach leśnych. Miał wówczas bardzo niezdrowe podejście do szczęścia.
He was afraid of it.
Bał się go.
And it took a while for him to bring himself around to the point where he could actually practice jhana, practice good states of concentration, because he was afraid of happiness.
Bał się przyjemności. Obawiał się, że doprowadzi go ona do szkodliwych stanów umysłu.
He was afraid of pleasure, afraid that it would lead to all kinds of bad things in the mind.
Poprzez dokładne rozważenie poczucia przyjemności w dżanie uświadomił sobie, że nie ma się czego bać i że w takim rodzaju przyjemności nie ma niczego szkodliwego.
It was only by carefully looking at it and realizing that there was nothing to fear, there were no drawbacks there,
Wtedy był w stanie oddać się całym sobą praktyce dżan.
that he was able to give himself wholeheartedly to the practice. It's good to reflect that whatever issues we have in the practice, the Buddha went through them all.
Kiedy napotykamy trudności w trakcie praktyki, pamiętajmy, że Budda też doświadczył ich wszystkich.
So it's not like there's something specially wrong with us.
Nie dzieje się z nami nic złego. To są naturalne ludzkie skłonności.
These are natural human tendencies.
Budda był człowiekiem, więc musiał radzić sobie z naturalnymi ludzkimi odruchami.
Because the Buddha was a human being, he had to overcome natural human tendencies as well.
Dlatego nie jesteśmy osamotnieni, gdy próbujemy sobie z nimi poradzić.
So we're in good company.
Przykład Buddy ukazuje, że pokonanie tych tendencji jest możliwe. Co więcej, Budda gwarantuje też, że my, istoty ludzkie, mamy już wszystko, czego potrzeba, żeby tak się stało.
Then there's the attitude of equanimity,
W końcu dochodzimy do zrównoważenia, które jest przydatne w wielu sytuacjach.
which is useful in many ways. When we're doing working here in the meditation and the results aren't coming as fast as we'd like them to, equanimity teaches patience.
Kiedy pracujemy z umysłem podczas medytacji, a rezultaty nie przychodzą tak szybko, jakbyśmy chcieli, zrównoważenie uczy nas cierpliwości.
It reminds us many, that many times the principle of action requires that things take time.
Przypomina, że zasada działania często wymaga czasu.
So if you're working on something that takes time, you try to develop equanimity.
Jeśli pracujesz nad czymś, co jest czasochłonne, postaraj się rozwinąć zrównoważenie.
That makes it easier to be patient.
Pomaga to w osiągnięciu cierpliwości.
Realizing that things that things don't necessarily have to go the way you want them to right away.
Uświadom sobie, że rzeczy nie muszą wydarzać się dokładnie w taki sposób, w jaki byś chciał. Kiedy jesteś gotów przyznać, że sytuacja właśnie tak wygląda w rzeczywistości, możesz działać bardziej efektywnie.
When you're willing to admit the situation for what it is, then you can actually act more effectively with it. Again, it's a matter of being patient, taking the time to understand what's going on.
Znowu, jest to tylko kwestia cierpliwości i podarowania sobie czasu na zrozumienie sytuacji.
So when we work at these attitudes and bring them to the meditation, we find it's, they create a sense of patience, a sense of well-being, and ability to work at a task that requires time.
Kiedy pracujemy nad wzniosłymi stanami i włączamy je do medytacji, zaczynamy rozumieć, że to one dają cierpliwość, dobre samopoczucie i zdolność do pracy nad zadaniem, które pochłania dużo czasu. Czasem praktyka medytacji zdaje się wymagać bezmyślnego powtarzania w kółko.
A task that sometimes seems to require that we do mindless things, like bring the mind back to the breath, bring the mind back to the breath.
Przywróć umysł do oddechu.
Why? Don't ask questions right now, just bring the mind back to the breath.
Przywróć umysł do oddechu. Dlaczego? Nie zadawaj teraz pytań, po prostu wróć do oddechu.
But be observant while you do it.
Ale bądź przy tym uważny.
Because as you catch the mind going off, you learn very interesting things.
Bo kiedy łapiesz odpływający umysł, możesz nauczyć się bardzo ciekawych rzeczy.
And you see that there's a point where you can see it beginning to move, and you have the choice to go with it or not.
Dotrzesz do momentu, w którym zauważysz, jak umysł zaczyna uciekać i będziesz mógł wybrać, pójść za nim czy nie.
Once you catch yourself at that point, then it's a lot easier to stay with the breath.
Uświadomienie sobie tego momentu pomaga pozostać z oddechem.
Then there's a whole question of when you do find yourself wandering off, how do you bring the mind back?
Jest to ważna lekcja odczytywania poruszeń twojego umysłu.
Do you bring it back in a judgmental way or a judicious way?
Ta sama zasada odnosi się do sposobu, w jaki przywracasz umysł, gdy zdasz sobie sprawę, że gdzieś powędrował.
Can you try other ways? If you find that it's in sort of a judgmental way, well, can you find other ways of simply bringing it back without
Czy jesteś w tym rozsądny, czy osądzający? A kiedy odkryjesz, że osądzasz siebie, to czy możliwy jest powrót do medytacyjnego skupienia bez balastu samooskarżeń?
all the unnecessary extra baggage? Just very matter-of-factly, bring it back and leave it there.
Przywróć umysł tak po prostu i pozostaw takim, jaki jest.
Leave it at that. Just this simple process in and of itself teaches you a lot of lessons about the difference between being judgmental and being judicious.
Tego rodzaju proste działanie uczy wiele o różnicach pomiędzy byciem rozsądnym a oceniającym.
In other words, you try to understand, you try to look for patterns,
Innymi słowy, starasz się zrozumieć, co się dzieje, znajdujesz schematy, a sposób, w jaki rozkazujesz umysłowi lub próbujesz stworzyć pewne poczucie kontroli nad nim, może stać się rzeczywiście skuteczny.
so that the way you order the mind around or try to create some sense of control in is actually effective. The whole, the reason control freaks have a bad reputation is because they're ineffective, they're judgmental.
Powodem, dla którego maniacy kontrolowania mają złą reputację, jest to, że są nieskuteczni.
They're not judicious in how they control things.
Są osądzający, nie są rozsądni w kontrolowaniu zjawisk.
This doesn't mean that control is bad, but it has to be, again, like passing, being judicious has to be done, being judicious, it has to be done skillfully.
Tymczasem kontrola sama w sobie nie jest zła, jednak podobnie jak w przypadku bycia rozsądnym, musi być sprawowana umiejętnie.
And that takes time, takes the powers of observation.
A to wymaga czasu, wymaga posiadania daru obserwacji.
Watch what you're doing, watch what the results are.
Obserwuj to, co robisz i sprawdzaj, co z tego wynika. Jeśli coś nie działa, przyznaj się do tego i wypróbuj inny sposób.
When things don't work, admit the fact and try something else. When you do this, you find it easier and easier to tell the difference between being judgmental and being judicious.
Kiedy to zrobisz, odkryjesz, że jest ci coraz łatwiej rozróżnić momenty, kiedy polegasz na rozsądku, a kiedy jesteś nadmiernie krytyczny.
At the same time, you start getting better results from your, your meditation,
W tym samym czasie zaczniesz mieć lepsze wyniki w medytacji, a to dlatego, że poświęciłeś czas na obserwację i zrozumienie tego, co się dzieje.
because you've taken the time to watch, to observe, to understand what's going on. One of the main problems in modern life is that people have so little time.
Jednym z większych problemów we współczesnym życiu jest brak czasu.
So they want to cram as much as possible in, in terms of their meditation into little bits and pieces of time.
Kiedy ludzie medytują, starają się wcisnąć jak najwięcej medytacji do swych krótkich momentów wolnego czasu.
And that, of course, aggravates the whole problem of being judgmental.
Oczywiście to tylko pogłębia skłonność do samoosądzania.
Keep reminding yourself that meditation is a long-term project.
Dlatego trzeba pamiętać, że medytacja to projekt długoterminowy.
And when you have a sense of that long arc of time, it's a lot easier to sit back and just work very carefully at the basic steps.
Kiedy uzmysłowisz to sobie, łatwiej ci będzie odprężyć się nieco i popracować nad podstawami.
It's like learning any skill, trying to be a tennis player.
To jak z procesem uczenia się.
Say if you want to gain all the skills you're going to need to be a good tennis player in one afternoon, you end up doing all of them very sloppily.
Jeśli postanowisz nauczyć się gry w tenisa w ciągu jednego popołudnia, będziesz grał fatalnie, nie osiągniesz oczekiwanych rezultatów.
You don't get the results you want. But if you realize this may take time, let's work on one skill at a time here.
Ale jeśli zdasz sobie sprawę, że to wymaga czasu, możesz przez jakiś okres pracować tylko nad jedną umiejętnością.
How do you keep your eye on the ball?
Jak utrzymać wzrok na piłce czy nad długością zamachu.
How do you swing the racket? Take it apart step by step by step and be willing to work on small things like this, bit by bit by bit, so you really understand them deep down in your bones.
Rozłóż każdą umiejętność na czynniki pierwsze, krok po kroku, a potem z chęcią pracuj kolejno nad małymi rzeczami, krok po kroku, aż naprawdę zrozumiesz i poczujesz w kościach sens tych działań.
So when the time comes to make choices, they're judicious choices, not judgmental choices.
Kiedy przyjdzie czas na podejmowanie decyzji, będzie to rozsądny wybór, a nie taki, który jest osądzający. Wtedy osiągniesz pożądane efekty.
And you get the results you want.
Czytał Aleksander Bromberek.